pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jedziemy. sto pięćdziesiąt, prawy łuk, czterdzieści, lewy pięć, nie ciąć, zostań. Do prawy cztery długi, przytnij, wyjście może syf. pięćdziesiąt, lewy cztery szczytem może obciąża. czterdzieści, lewy cztery nie ciąć. siedemdziesiąt, prawy łuk, lewą wypuść, hamowanie za zieloną siatką, szykana od lewej. Do lewy pięć przytul, sześćdziesiąt hamowanie, prawy dziewięćdziesiąt nie ciąć. siedemdziesiąt szczytem, osiemdziesiąt, hamowanie przed figurką, lewy pas drogi nie ciąć, może sypek. I uważaj, siedemdziesiąt, prawy łuk przytul, czterdzieści w dół, lewy trzy, plus przytul zostań, do prawy łuk, do prawy łuk, czterdzieści, prawy trzy przytnij plus, prawy trzy przytnij plus, do lewy trzy plus przytul, trzydzieści, lewy cztery przytul, do prawy cztery plus długi, do lewy łuk śmiało, dwieście, śmiało, pełne hamowanie, prawy trzy nie ciąć, do lewy dwa plus, szczytem w dół, sześćdziesiąt, prawy trzy ciasny odpuść, do lewy pięć pełne cięcie, do hamowanie prawy trzy za mostek przytul, uważaj. Do lewy pięć, do lewy pięć, do prawy dwa ciasno długi przytul, syf nie ciąć. Do lewy trzy, zacisk do dwa, lewy trzy, zacisk do dwa, bardzo długi syf, uważaj. Do prawy pięć, prawy pięć, sześćdziesiąt, szczytem na szuter, siedemdziesiąt, prawy cztery długi na asfalt, może zamieć przytnij, sześćdziesiąt, lewy łuk, nie ciąć, pięćdziesiąt, pełne hamowanie, wygrodzenie od lewej, piekielnie ciasno, syf. Spokojnie tutaj. trzydzieści, prawy łuk, prawy łuk, sześćdziesiąt, lewy łuk śmiało wypuść, sześćdziesiąt, lewy cztery, nie ciąć opona, sto szczytem, trzymaj lewej max i uważaj, czterdzieści prawy trzy plus, nie ciąć opona, nasze miejsce, trzydzieści lewy łuk, sto dwadzieścia prostuj do szczytu, trzymaj lewej prawy łuk i partia odpuść, pięćdziesiąt prawy pięć przytul do szczytu, na szczycie lewy cztery w dół łukiem, uważaj. I wczesne hamowanie siedemdziesiąt, lewy trzy plus, bardzo długi nie ciąć.
sto dwadzieścia, hamowanie przed ustąp, za wysepkę prawy dziewięćdziesiąt, asfalt, syp, na główną, na główną. sto pięćdziesiąt, lewy łuk, idzie jak wściekła, dwieście, trzymaj lewą, prawy cztery plus, prawy cztery plus. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra, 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 dobra. Idzie, szła jak wściekła.
Tak ładnie będzie.
No.
Coś mi sterowność nie pasuje, opona trochę pływała, ale to nic.